Jakby miało braknąć paliwa, to tutaj.
Aha, trzeba sobie zdjęcia porobić.
Przynajmniej widok jest fajny.
I będziesz miał dużo czasu zdjęcia porobić. Nie no, musimy chociaż jedno wyjść. Aaaa. Chyba za mało sprzęgła daje, wiesz? O, o, o! Teraz, teraz już było. A zapomniałem, że kontrolę sobie wyłączyłem. Trochę mnie śmietło. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu?
No, przypuszczam, że jak będą gdzieś czekać, to gdzieś tu chyba, nie? Coś gwizda.
Ja?
Coś gwizdło, ale nie wiem.
No patrzę, nie widzę ich tu. Fajne. No dobra, no ale to może wyjdzie na drogę, nie? No to to na pewno już jest to miejsce, no. Gdzie on jest? Kurde. A jest, idzie chyba.
Dzięki. Faktycznie nagrywa.
Wjeżdżaj tam na kawę. Siema, tam na kawę jedziemy.
Siema.
Jedziemy dalej.
Dobra.
O kurwa. O kurwa. Piękny jest! Dobry jest! Dobra, kurde.
Robi się wesoło.
Co tam, jak tam biega? Kurwa, wiedziałem, że się wkurza. Zobacz tam, w auto stoją, jedziemy kawę, pijemy i te.
Dobra, tylko sobie nie zapomnij telefonu.
Żyję hopie, jakbym mordę złamał, to nie wiem, quickshifter.
To... Zakaz kąpieli.
No to wiesz, można złamać.
No i co? No i widzieliście już, że zabraliśmy ze sobą Łukasza Kuchorza, kolegę Pawła, tak zwanego Devolaja. <laughs> Jedziemy w ładne miejsca widokowe. I teraz tak, w końcu się udało połączyć Łukasza e, Cardo z, naszy, z naszymi synami, ale w końcu zrezygnowaliśmy z tego tak, żeby Paweł też mógł się dołączyć. On ma jeszcze chiński interkom, więc postanowiliśmy, że my z Siekierem będziemy w parze i oni sobie też będą w parze, tak jak ostatnio żeśmy jeździli. Ale i tyle, no trudno. Każdy ma, że tak powiem, inne urządzenie i trochę ciężko to ogarnąć. Dobra, jedziemy i delektujemy się widokami.
Wejście miał niezłe, Łukasz.
Gracy, on to jest dzik, on to, to jest taki właśnie crazy, taki wiesz, nieopanowany.
Nakręcony,
No. Pink.
Ja tam coś pokazuję.
No ja widzę, widzę, to jest sobie przewodnik, pierwsza klasa. To nie ma bata, nie dość, że kucharz, przewodnik, no to wszystko co chcesz.
Wyłączył ci zapłon?
Co?
Wy, wyłączył ci zapłon? Zapłon.
Mi? Mi? Ja to chyba ja tobie, kur... Pieron jeden. Patrz!
To jest to jezioro Czorsztyńskie, nie?
Ale ty się na lewo popatrz, gościu.
O kur...
Trzeba będzie do Katowic chyba po jakiegoś tygrysa jechać, jak takie tereny się zaczynają, nie?
No, no.
Jakby to ktoś z zewnątrz widział, e...
No ładnie to tu wygląda, nie?
Dosyć.
Jest wartki strumień. Dunajec, panie.
I robimy jaką fotę na tle tej góry? Tam się może ustawimy te pięćdziesiąt metrów nas nie będą.
Nie, myśmy tu jechali kiedyś, tak w zeszłym roku chyba kiedyś, nie?
No, no pewnie. No.
Coś chyba radar.
No. Jechaliśmy, jechaliśmy, ja tu już jestem chyba ze czwarty rok to przejeżdżam. Albo piąty nawet.
Co zrobić?
No co zrobisz? A, czuć rybą.
Ten obiad pod Tatrami, na, na którym jest planowany?
No nie wiem właśnie. No tak, wiesz, porze obiadowej chyba jakiś się mi wydaje. No mam nadzieję, że dobry będzie i że zupa nie będzie zasłona.
Zostanie.
<laughs> Dostanie bęcki.
No.
Łukasz, co to masz za zupę? A taki miks, wiesz, zrobiłem. <laughs> Ale wszystko świeże.
No, eksperymentalne danie.
No, mamy ładne miejsca, nie?
Piękne, piękne.
No. Po lewej inwestycje.
No.
Uwaga, patelenka. O, fajna. Prawie jak na szczycie świata. Mhm. Jest pięknie. <laughs> Co ty to robisz?
Się jakoś ustawić za wami zaraz.
<laughs> Idzie nasza wyprawka. Dobra, a teraz czas powiedzieć prawdę. Byśmy tu przyjechali zeżreć do niego obiad.
A tu nie, nie będzie lepiej, bo nie będzie tak bardzo podgrzewało na tym. No tak no.
Do tego pamiętaj. Dobra, jest
Teraz tak, mamy makaron. Dzisiaj rano gotowany o godzinie której?
Ale wypas, nie?
No, wypasior.
O, tu jest panorama, ty patrzyłeś w prawo może?
No.
Ua, swojsko.
No.
To jest to jak małówka jedzie chyba, nie?
Swojskie. No, dokładnie. No dobra, my z chłopakami jesteśmy w Zawoi, czy tam zaraz koło Zawoi. Tu się z nami koledzy pożegnają, znaczy my się pożegnamy z kolegami. Oni sobie za chwilę pojadą w swoją stronę, a my w swoją. Do zobaczyska.
Do zobaczyska. Dzięki za wycieczkę.
Do zobaczyska.
Do następnego.
I żebyś nie wpadał do rowu więcej.
No właśnie, im dalej, tym lepiej.
No.
Dzięki, do rowu. Trzeba było tyle nie pić po prostu.
I tak nasza wycieczka dobiega końca. Łącznie będzie czterysta dwadzieścia kilometrów około. Jeszcze na razie koledzy jadą z nami, ale za chwilę już się odłączą. A jeszcze parę zakrętów przed nami fajnych.
No to kończę tu z chłopakami ten odcinek. Do następnej wycieczki.
A no, ty nagrywasz jeszcze.
Nagrywam. No.
To ja muszę uważać, to...
Możesz, możesz pomachać. <laughs> To ja. Wpa-
Tu będę, będę zbierał resztki, następne resztki będę zbierał.
<laughs> Dobra. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku. Tymczasem, hej. Nie, to muszę jeszcze zostawić.